Hejka, tu VikiLPS X i dzisiaj przyszła do mnie kolejna paczuszka. Wygląda, sorki, że już jest otwarta. Tak, jest już otwarta. Ale to dlatego, że kręcę ten filmik trzeci raz. No i dobra, najpierw dodatek dodatkiem, a raczej to nie jest dodatek do LPS-ów, tylko to jest no taki piesek. To jest taki dalmatyńczyk. Tak, bardzo lubię dalmatyńczyki, ale to nie jest moja ulubiona rasa psów i pani mi dołączyła takiego dalmatyńczyka. Z pierwszym pet shopem jest o, to jest dalmatyńczyk, tak wygląda, ma szary magnesik. No i nie wiem, jak ją nazwę, piszcie w komentarzach. Następnym pet shopem jest o, to jest short hair, tak wygląda, ma czerwony magnesik, nazywa się Queen. Było moim jednym z marzeń. To było moje jedno marzenie, ma czerwony magnesik, jak już mówiłem, i jest bardzo ładna, bardzo mi się spodobała. Kupiłam ją za tylko 25 zł. Z przesyłką. Dobra, a więc następnym pet shopem to co najlepsze jest dog niemiecki. Tak wygląda, ma dziurkę. I to jest Rose. Tak, róża po angielsku. To jest mój trzeci dog niemiecki, ponieważ pierwszym dogiem niemieckim był James, moje drugie marzenie, największe, które już nie jest małym marzeniem, bo oczywiście go mam. I Zak. Jak to ona. Bardzo mi się podoba. No i to wszystko, widzimy się w kolejnych i pa pa!